Jak dla konia. Siemano, cześć wszystkim. Idziemy do Kioto. Znaleźliśmy sobie hotel z onsenem, bo Bartek ma półtorej dnia wolnego, więc znaleźliśmy hotel z onsenem, żeby móc się troszeczkę zrelaksować. Właśnie pan Uber podjechał. Idziemy na stację i na Shinkansena do Kioto. Dobra, muszę się zaparkować. Teraz myślę. Właśnie Bartek kupuje nam bilet i zaraz idziemy na pociąg. Wnioskując ze zdjęć, hotel mamy naprawdę fajny. Zabukowaliśmy sobie onsen na dzisiaj, na 16 chyba. No, także właśnie kupujemy też bilety na powrót na jutro, na 15. No, myślę, że to będzie idealnie. Jeszcze wymeldujemy się jutro rano, zostawimy walizkę, pewnie gdzieś tam pójdziemy na obiad i potem sobie wrócimy na spokojnie do Nagoi. A wracając do tego hotelu, po zdjęciach wnioskuję, że jest naprawdę fajny i fajne było to właśnie, że mamy onsen cały dla siebie, że możemy sobie go zarezerwować, bo bardzo często jest tak, że te onseny są dostępne dla wszystkich i bardzo często jest też tak, że w onsenach nie akceptują tatuaże. Więc to jest taki problem. Bartek ma bardzo widoczne tatuaże i no obstawiam, że na bank by go nie wpuścili. Nie wiem, czy wspominałam, ale to będzie nasz pierwszy raz, jak będziemy w takim onsenie japońskim. Wcześniej nie byliśmy. No właśnie głównie ze względu na brak czasu. No właśnie te tatuaże też są takim, powiedzmy, problemem. No teraz to wszystko wiadomo, że się zmienia, idzie do przodu i coraz więcej hoteli i onsenów właśnie coraz częściej zezwalają na tatuaże. Ale mimo to nadal mają w głowach takie myślenie i takie przekonanie, że tatuaż równa się yakuza, czyli mafia japońska. No, co jest troszeczkę moim zdaniem idiotyczne, ze względu na to, że my ewidentnie nie jesteśmy Japończykami i no nie wiem, jak mielibyśmy przynależeć do mafii japońskiej. Ale dobra. Widziałeś tego pana? Krainy Oz. A to jest pokój dla matki z dzieckiem. Metr kwadratowy przestrzeni. Ale fajnie, że jest coś takiego.
Dojechaliśmy. Kioto desu. Jesteśmy na miejscu. To była długa i wykańczająca podróż. Jechaliśmy jakieś pół godziny. Teraz udamy się w kierunku poszukiwania jakiegoś jedzenia. Na stacji zawsze jest najwięcej restauracji. Co idziemy przed siebie. Jak coś znajdziemy, no to znajdziemy. No jak mamy się moczyć w baseniku dzisiaj, to trzeba coś takiego lekkiego zjeść. To jest Kioto, to od razu mają angielskie menu. Pani też kuma, że my nie kumamy. Aż ślina tylko wystaje. Właściwie co to za ryba?
To dla ciebie.
O, mój Barty taki romantyczny.
Dokładnie.
Smaczny kwiatek. Ciekawe, czy był jadalny. Częstujesz, dobra? Bo zjadłam kwiata i mam dziwny posmak w buzi.
Dobra ryba wędzona. Co powiesz?
Makrela? To makrela. Bardzo dobre. Umaj. Ale mieliśmy zjeść leciutko. A tu się okaże, że zaraz będziemy, wiesz...
Jajko, trochę kurczaka.
Tak. Będziemy tak pełni, że pójdziemy na dno. Idziemy na dno basenu. Miso ryż, kapustka, kurczak i omlet. Zwykle jak kupuję taki omlet, takiego gotowca, to on jest zawsze zimny. Też jest okej, ale jest po prostu zimny, a ten jest świeżo zrobiony. Jest cieplutki. Jest kolosalna różnica pomiędzy takim robionym na świeżo, a kupnem.
135 zł.
To co, idziemy dalej? Ruszamy dalej na podbój Kioto. Najadłam się i super się rozgrzałam. Łapiemy taksówkę i jedziemy do hotelu. Ostatnio na Instagramie mi się wyświetlił taki reel z taką lodziarnią w Kioto. I tam robią takie artystyczne lody. I tak się składa, że akurat ta lodziarnia jest blisko naszego hotelu. Więc zostawimy walizę i idziemy na lody.
Jazda! Arigato gozaimashita, konnichiwa. Jak pierwsze wrażenia? Siedzimy i czekamy, aż nas zameldują. I jak szłam za panią, to słyszałam, jak mówiła do tam jednego gościa. Wiesz, co powiedziała? Bareboru sensiu. Słyszałeś to? Tak powiedziała.
Pewnie.
Powiedziała tak. Bart, jesteś gwiazdą. <laughs> Kioto. Cały hotel, cała ta otoczka i ta przestrzeń tutaj z tą wodą sprawiają, że ja już jestem zrelaksowana. <laughs> Dopiero tu przyszłam, a już jestem po prostu.
Onsen suite room on the basement floor. There's an onsen in your room.
Mówiłam, że jesteś sławny tutaj, to się śmiałeś. Czyli możemy moczyć dupska na cały wieczór. Przyszła pani i powiedziała, że możemy upgrade'ować swój pokój. Mamy pokój z onsenem, czyli mamy po prostu wannę w pokoju. Nie musimy nigdzie wychodzić. Siedzimy w onsenie całą noc, aż będziemy mieć takie palce, takie rodzynki.
Dopiero pierwszy raz jesteśmy. To jest ważne.
To jest niesamowite. Pierwszy raz będziemy w onsenie. Po 4 latach pierwszy raz. Co to jest?
Ty?
Ja, cukierek. A może to jest do herbaty? Cukier. Nie wiem tego stwierdzić.
Której herbaty?
Możliwe, to jest cukier do herbaty. Możliwe, że ja jem właśnie kostkę cukru.
Herbaty.
<laughs> Oni sobie myślą o nas. Co to za wieśniaki przyleciały z Polski? Nie, jest okej, spróbuj. Czy to jest cukier, czy to jest taki cukierek pudrowy? I co?
Do ssania.
Smaczne. Jak dla konia. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Taka oaza. Jest tak cicho. Mimo że jesteśmy w centrum miasta, jest strasznie cicho, bo jest wszystko odgrodzone od głównej ulicy. Idealne miejsce na relaks.
Forni. Forni.
Okej.
Yeah, thank you. So that's all for check.
Ten pokój jest jakiś kosmosem.
Chcesz kawkę? Nie wychodzimy z tego pokoju.
Mieliśmy zarezerwowany ten onsen na 16, a teraz mamy onsen w pokoju. <laughs> Nie musimy nigdzie iść. Ja, ale jest absolutny sztos. Barman, dawaj drina. Do czego to służy?
Przecież co to jest? No kto tego użyje?
Sugoi! Zacznijmy od początku, więc tu jest tak zwany genkan, czyli tu się zdejmuje buciory. Tu mamy bamboszki, których nie założyliśmy. Już zakładam. No dla mnie są dobre, ty byś raczej się nie zmieścił. Przy czym ja wzięłam chyba męskie. Nieważne. Przechodzimy do pomieszczenia. Nie jest to jakoś interesujące. Tu mamy salon, tu mamy sypialnię. Tam jest onsenik nasz, w którym spędzimy wieczór. Bardzo romantyczny.
Wieczór. Ja za 15 minut tam wpadę.
Dobrze, okej. Tutaj mamy strefę wypoczynku, zobacz. Możemy posiedzieć, popatrzeć na ścianę, pokontemplować. Nie, no w życiu tego nie założę, to było używane. Bye bye! Żartowałam. Tutaj jest...
Toaletka.
Dobrze, Barty mówi, że to jest toalet. Tak wygląda łazienka. Tu mamy wannę z telewizorem. Jest też prysznic. Można wejść. Takim trudem opuściliśmy pokój i idziemy na lody. Idziemy na lody, bo dzisiaj jest bardzo gorąco i dobrze jest się schłodzić w taki upalny dzień. Ale to nie będą zwykłe lody, tylko to będą <laughs> niezwykłe lody. To będą bardzo artystyczne lody. Ogólnie to jest rodzaj kwiaciarni. Tu można kupić roślinki. I takim ekstrasem właśnie są te lody.
I think Japanese people every day eating sausage. But don't like.
Właśnie zamówiliśmy sobie lody i do wyboru były jakieś zwykłe kwiatki albo tsubaki. Kamelia japońska. Tsubaki to jest kamelia. To jest ten kwiat, który Chanel ma w logo. Zaintrygowałam cię tym faktem?
Masakra.
Najlepsze było to, jak pani dała znać, widziałeś? Żebym zaczęła nagrywać, bo ona te płatki robiła przy mnie, bo całą resztę miała przygotowaną, a te płatki robiła przy mnie. O, nie zjem tego, to jest za ładne. Mini mochi. 24 karaty tu są.
Sorbet czy to jest mochi?
To jest zrobione z tej pasty azuki. Ale nie jest złe.
Nie jest złe.
To są chrupki ryżowe też. Lody były zaskakująco dobre. Spodziewałam się, że te wszystkie kwiatki kolorowe i te takie fikuśne ozdoby będą niezjadliwe. Te kwiatki były zrobione z pasty azuki, to jest ta fasola taka czerwona. Wiadomo, że ta pasta była odpowiednio tam koloryzowana i barwiona, ale ja tej pasty no nie przepadam za nią. Natomiast zaskoczenie ogromne, ponieważ one były bardzo smaczne, te kwiatki. Lody same w sobie też bardzo dobre. Tam były też chrupki ryżowe, wafelek wiadomo, chrupiący, świeżutki. Niam, niam, niam. Mega in plus. I ten gościu, który nam dziękował, te oshibori nam dawał, to był właściciel chyba, nie? Ten typek.
Tak, wygląda tak.
No, także też spoko, bardzo miły typ. Fajne miejsce, takie relaksujące. Wśród tej takiej natury, w otoczeniu kwiatków, można było zjeść kwiatki. To jest tsubaki właśnie. Jadą lody w kształcie tych kwiatków. Wracamy do hotelu i wskakujemy do ciepłej wody. Ta woda to jest wrzątek. Ona jest naprawdę gorąca.
He's gonna be in DC at the daughter American.
Zjedliśmy śniadanie, skoczyliśmy jeszcze na chwilę do onsenu, tak na pół godzinki, żeby się rozgrzać przed dzisiejszym dniem. Właśnie się wymeldowaliśmy i teraz będziemy szukać miejsca na jakiś obiad. Muszę wam przyznać, że na maksa się zrelaksowałam przez te 2 dni. Ja ogólnie jestem osobą, która ma problem z takim odpoczynkiem, z relaksem. Zazwyczaj nie potrafię odpoczywać. To jest mój taki problem. Mamy wannę w domu i wiecie, ile razy wzięłam kąpiel w tym roku? Zero. Jak już jestem w tej wannie, to zazwyczaj się zastanawiam, co mam jeszcze do zrobienia i mogłabym coś zrobić w tym czasie. Nie potrafię tych myśli tak uspokoić, żeby się wyciszyć i faktycznie odpocząć i zrelaksować. Tutaj muszę przyznać, że było inaczej. Myślę, że cała ta otoczka, cały ten klimat tego miejsca, już samo to, że jestem tutaj w tym ogrodzie pięknym, to tak wpływa na mnie kojąco i tak i czuję się, że odpoczywam. Hotel niesamowity, naprawdę. Jedzenie pyszne. No ten onsen, nie będę wam mówić, jaki on jest fantastyczny, bo sami widzieliście, jak to wyglądało. Wczoraj siedzieliśmy no ze 2 godziny w tej wannie, ale było bardzo miło i bardzo gorąco woda tam była. To był naprawdę quality time, bardzo dobrze spędzony czas, ale teraz idziemy na dworzec, zostawimy walizkę, pójdziemy jeszcze tam pokręcić się po okolicy, może jakąś świątynię odwiedzimy i wracamy do Nagoi. Nie, tu jest mnóstwo takich miejsc przechowalni bagażu. I mimo tego, że naprawdę jest tego cały rząd, wszystkie były pozajmowane, ale udało nam się znaleźć jedno miejsce. Mają też odpowiednie nazwy, żeby zapamiętać, gdzie się zostawiło bagaż. Ajisai to nasza miejscowa. Zostawiliśmy walizkę, idziemy teraz pozwiedzać jeszcze jakiś kawałek Kioto. My do świątyni buddyjskiej, która się nazywa... Jak się nazywa ta świątynia?
Higashi Honganji Temple.
Tak, idziemy tam.
Przed wejściem do świątyni trzeba umyć ręce. I używa się do tego właśnie tych chochelek. A też umyć głowę, jak ten pan na przykład.
ありがとうございます。
Tu jest tofu. Barty, co to jest? To jest owoc jakiś?
Melon. Flądra.
Sakura. A to jest jakaś macia. I to taki ma. Spróbuj tego. Masz to?
すいません、お待たせして。
Arigato gozaimasu.
お待たせしました。
Arigatou gozaimasu.
ください。
Do lefta. Ten ziemniak jest najlepszy. Gdzie ja go normalnie hejtuję, tak dzisiaj mi najbardziej smakuje.
Mochi z maczą.
Tango. No całość też.
Mało słodkie.
Tak.
To oznaczało, że koniec. Mi najbardziej smakował ryż.
Ziemniak.
Ryż z dodatkami. Ziemniak w tempurze był absolutnym hitem. Tak. Najmniej mi smakowało kapustka. Mamy walizę, idziemy teraz na pociąg. Wracamy do Nagoi. Jesteśmy już na dworcu w Kioto i czekamy na pociąg do Nagoi. Także będziemy się żegnać z Wami. Dziękuję za dzisiejszego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa! Pa, pa!